Wisła Kraków, Liga Europy, ranking UEFA. Cześć, dzień dobry, witajcie na moim kanale, kanał 365 dni o piłce, Piotr Rzepecki. Dzisiaj troszeczkę analizy, pogadamy sobie o tym, co może czekać wkrótce Wisłę Kraków, no bo jak doskonale wiemy, jest to pierwszy klub w Polsce, który zagwarantował sobie eliminację europejskich pucharów, natomiast wiadomo też, jakie są realia pierwszoligowca, więc Biała Gwiazda cały czas walczy, by zameldować się w Ekstraklasie, natomiast no już jakby jest pewna minimum dwóch dwumeczów właśnie w Europie. W dzisiejszym materiale przeanalizujemy sobie szanse Wisły Kraków, też możliwych rywali, a więc kim może zagrać drużyna trenera Rudę, kiedy dokładnie odbędą się te mecze, jak wygląda losowanie, no i w ogóle cała ta, powiedziałbym, technikalia związana właśnie z grą w eliminacjach Ligi Europy. Na samym początku zachęcam oczywiście wszystkich do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie, czerwony guzik na dole to jest to, co koniecznie musicie kliknąć. Nie obrażę się także za kciuk w górze pod filmem. A teraz zaczynamy. Sprawdźmy, z kim może zagrać Biała Gwiazda. Przede wszystkim powiedzmy sobie jasno, Wisła jako zwycięzca Krajowego Pucharu będzie podejmowała inne ekipy, które właśnie sięgnęły po Krajowy Puchar. Mówimy tutaj o tych ligach z miejsc 7-15, a także tych ligach, które są zdecydowanie niżej sklasyfikowane. Dla przypomnienia, Polska Liga jest obecnie 22. ligą na Starym Kontynencie, natomiast tak wyglądają drużyny, które już są pewne gry w pierwszej rundzie eliminacji Ligi Europy, więc potencjalnie rywale Wisły Kraków. Tak to wygląda na teraz, na dzień 16 maja. Przede wszystkim jest to chorwacka Rijeka, więc wicemistrz Ligi Chorwackiej. Jest to także ekipa z Kazachstanu, konkretnie Toboł Kustanajan, a więc zwycięzca właśnie Pucharu Kazachstanu. To też może być ekipa z Danii, a więc Silkeborg, która wygrała krajowy puchar w tym kraju. Jest też drużyna z Węgier, a więc Pax, który sensacyjnie swoją drogą wygrał w Pucharze Węgier z sfaworyzowanym Ferencvaroszem. Natomiast patrzymy dalej, to jest drużyna ze Szwecji, a więc Elfsborg, która zajęła drugie miejsce właśnie w lidze szwedzkiej w sezonie 23. Jest to także drużyna z Rumunii, konkretnie drugoligowiec, co ciekawe, drużyna Cornivul Hunedoara, która sensacyjnie, podobnie zresztą jak Wisła Kraków, sięgnęła po krajowy puchar. No przecież też Biała Gwiazda wygrała Puchar Polski z Pogonią Szczecin, będąc ekipą pierwszoligową. Patrzymy dalej, z kolei Puchar Bułgarii wygrał Botew Płowdiw. To jest zespół, który ograł w finale Pucharu Bułgarii sensacyjnie Łudogorec Razgrad, który już jest pewnym mistrzostwa, no i reprezentant Polski, a więc gwiazda Łudogorca Jakub Piotrowski zagrał całe spotkanie w tym meczu finałowym. Ružomberok to jest potencjalny rywal Wisły Kraków, a więc triumfator Pucharu Słowacji. Zwycięstwo właśnie w finale Krajowego Pucharu z Trnawą, która ma w swoich szeregach wielu zawodników, których możemy pamiętać z boisk Ekstraklasy, a więc kolejno Erik Daniel, Martin Szulek, Samuel Stefanik czy Tomasz Poznar. Oni wszyscy w przeszłości grali w Ekstraklasie, no i też występowali w barwach Trnawy w tym meczu finałowym. Na pozostałych potencjalnych rywali trzeba jeszcze będzie poczekać, bo jeszcze nie wszystkie krajowe puchary się zakończyły, jeszcze przed nami kilka meczów finałowych, podczas których dowiemy się, kogo ewentualnie może trafić Wisła Kraków natomiast podsumowując, to są gdzieś te dywizje, gdzie cały czas no, nie znamy jeszcze triumfatora krajowego pucharu, a więc kolejno to jest Izrael, Grecja, Cypr, Azerbejdżan, Słowenia, Mołdawia, także Kosowo. W tych ligach jeszcze jest, że tak powiem, otwarty krajowy puchar, jeszcze jesteśmy przed tymi meczami finałowymi, no i cały czas czekamy na rozstrzygnięcia, aby dowiedzieć się, kogo faktycznie może trafić Biała Gwiazda. I teraz co najważniejsze, bo pewnie słyszeliście już to wielokrotnie, że być może Wisła Kraków będzie w tej pierwszej rundzie eliminacji Ligi Europy drużyną rozstawioną. Co to w ogóle znaczy i jakie to ma właśnie znaczenie? Chodzi tutaj przede wszystkim o to, ile dany klub ma punktów właśnie w tym rankingu UEFA, no i też gdzieś wielkość tych punktów właśnie determinuje, czy dany zespół jest rozstawiony, czy też nie. Jest duża szansa, że Wisła Kraków będzie taką drużyną rozstawioną, natomiast wiele kibiców może zapytać, jak to, dlaczego, przecież ostatni raz Biała Gwiazda gra w pucharach wiele, wiele lat temu, natomiast wpływ na to ma przede wszystkim ranking krajowy, a tam Polska wypada całkiem nieźle. Pamiętałem przecież doskonale tę kampanię Lecha Poznań z sezonu 21-22, kiedy Kolejorz awansował do ćwierćfinału Ligi Konferencji, czy też ta kampania obecna, kiedy przecież oglądaliśmy dwa kluby z Polski w europejskich pucharach, odpowiednio Raków Częstochowa w Lidze Europy, no i Legia Warszawa w Lidze Konferencji, gdzie przecież wojskowi awansowali z grupy, natomiast tam w fazie pucharowej natychmiast przepadli. Przypomnijmy tylko porażka w 1/16 finału z Molde FK. Natomiast co istotne, drużyny, które nie występowały w pucharach, w przypadku chociażby Wisły Kraków, otrzymują 20% współczynnika swojego kraju, dlatego Wisła Kraków ma punktów, jeżeli chodzi o ten współczynnik, 5,075 punktu, dzięki czemu jest w lepszej sytuacji od ekip, o których już powiedziałem wcześniej, a więc Cypr, Węgry, Rumunia, Szwecja, Bułgaria czy Azerbejdżan. Dlatego jest duża szansa, że właśnie podopieczni trenera Rudę będą taką drużyną rozstawioną właśnie w pierwszej rundzie. Natomiast żeby sobie odpowiedzieć na to na 100%, żeby być pewnym, czy faktycznie tak będzie, musimy zwyczajnie poczekać do wszystkich tych rozstrzygnięć, no bo w najbliższych dniach odbędą się właśnie wszystkie finały krajowych pucharów, no i wówczas będziemy wszystko wiedzieli na 100%. Wiemy już, że Wisła, która ma współczynnik 5,075, będzie czekać na swoje rozstawienie, natomiast pewnym rozstawienia już są ekipy Rijeki, przypominam, wicemistrz Ligi Chorwackiej, a także Toboł Kustaja. Natomiast ekipy, które nie będą na pewno rozstawione, to wynika ze współczynniku, to są odpowiednio Elfsborg, a więc reprezentant Szwecji, drużyna z drugiej ligi rumuńskiej, która wygrała Puchar Krajowy, a więc Cornivul, Botev Płowdiw, reprezentant Słowacji, a więc Ruzomberok, a także zwycięzca Pucharu Słowenii. W meczu finałowym tamtejszego pucharu spotkają się Rogaska, a także Gorica, a ten finał odbędzie się 24 maja. Kiedy z kolei śledzić losy tego losowania i kiedy dowiemy się w końcu, kogo Wisła Kraków trafi? Losowanie pierwszej rundy eliminacji Ligi Europy jest datowane na 18 Czerwca 2024 roku, a więc niedługo będziemy się zastanawiali i gdzieś nasze myśli będą krążyły dookoła Euro 2024, natomiast tymczasem będzie się też rozgrywało wiele interesujących historii związanych właśnie z tą grą Wisły Kraków, eliminacja Ligi Europy. Pierwsze mecze, a więc pierwsze spotkania, także mecz rewanżowy jest planowany na odpowiednio 11 lipca, także 18 lipca, no to jest oczywiście środek tygodnia, no bo przecież te mecze Ligi Europy, Ligi Mistrzów czy Ligi Konferencji są właśnie rozgrywane w środku tygodnia, przed jeszcze startem ligi. W przypadku Wisły Kraków no nie wiadomo, czy to będzie start pierwszej ligi, no pewnie kibice Wisły Kraków nie chcieliby o tym słyszeć, lub ewentualnie oczywiście start Ekstraklasy. Zobaczymy, kogo rzeczywiście trafi drużyna z Małopolski, jak też będzie wyglądała w ogóle ta kadra, bo przypominam, że przed Białą Gwiazdą dwa kluczowe mecze w lidze, to jest odpowiednio wyjazd na mecz z GKS-em Katowice, a także domowe starcie z Bruk-Bet Termalicą Nieciecza. Obecnie podopieczni trenera Rudy znajdują się poza tą strefą barażową, a więc możemy teraz się zastanawiać, kogo Wisła Kraków trafi, jeżeli chodzi o tą swoją kampanię europejską, natomiast w tej chwili gdzieś tą celem nadrzędnym jest przecież walka o awans do Ekstraklasy. Wiadomo też doskonale, że tylko może to zrobić Wisła Kraków poprzez baraże, więc pytanie, jak to właśnie będzie wyglądało, jeżeli chodzi o te dwa najbliższe mecze w tej części sezonu zasadniczego, a także jeżeli chodzi o historię barażowe. Dajcie znać, kogo waszym zdaniem Wisła Kraków mogłaby trafić. Ja mówiąc wprost, ale patrząc przede wszystkim tak logistycznie i żeby to wszystko jakby dobrze zrealizować, bo zaplanowałem sobie, że pojadę na mecze Wisły Kraków, no na domowe na pewno, natomiast też na te wyjazdowe. Chciałem, żeby to była Słowacja albo Słowenia, tak gdzieś patrząc właśnie pod kątem tego, żeby to nie był jakiś egzotyczny wyjazd, no i żeby te wojaże zwyczajnie były w moim zasięgu. Także dajcie znać koniecznie, kogo wy byście chcieli, jeżeli chodzi o to, z kim Wisła Kraków ma zagrać, no ale też patrząc oczywiście na ewentualne szanse Białej Gwiazdy, bo fajnie by było, żeby im więcej klubów Polski grało w Europie. Ja cały czas będę trzymał tego stanowiska, że dla rozwoju naszej ligi, żeby nasza liga się właśnie rozwijała, jeżeli chodzi o tę klasyfikację europejską, dobrze było, żeby dwie ekipy Polski grały w rozgrywkach europejskich, mówię oczywiście o fazie grupowej, tak jak to było w tym sezonie 23-24, kiedy oglądaliśmy Legię w lidze konferencji, a Raków no, ostatecznie słabo wypadł, natomiast grał w fazie grupowej Ligi Europy. Dajcie znać, jak waszym zdaniem to może wyglądać, czy Wisła Kraków w ogóle ma szansę, żeby przejść tę europejską batalię, jak wypadnie w tej kampanii eliminacyjnej, bo być może się zachwycamy tym wszystkim, a okaże się na samym końcu, że odpadnie w pierwszej rundzie Ligi Europy, a w drugiej rundzie, do której spadnie, drugiej rundzie Ligi Konferencji też odpadnie. No i to wszystko się odpukać w niemalowane skończy. Kanał 365 dni o piłce. Zostawcie koniecznie kciuka, suba pod tym filmem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.